Nieprawdopodobna obsada drugiego odcinka dziesiątego sezonu. Na starcie Damian Drzewiecki, a także Dawid Durkalec. Durkalec odkrycie dziewiątej edycji, dziewiętnastolatek. Pamiętamy, rok temu on odebrał dowód i przyszedł i od razu awansował do wielkiego finału.
Krystian już oczywiście po swojej próbie teraz będzie trzymał kciuki za Damiana. A Last Man Standing na torze Ninja kontra Ninja.
Tak, Damian Drzewiecki to też przecież last man standing. To człowiek, który e, wspinał się na górę Midoriyama.
No i też widzimy absolutnie dwie różne taktyki, bo my wiemy oczywiście, że Dawid Durkalec też jest zawodnikiem szybkim.
O, ho, ho!
No i to jest to!
Spada z belki, spada z belki Damian Drzewiecki, no więc nie odpada, będzie walczył dalej, ale na pewno nie wywalczył miejsca bezpośrednio w półfinale.
Spada, ale nie odpada.
Dobrze, lecimy drugi etap. Nie ma sprawy. Mamy taką mocną ekipę, że trzeba było zaryzykować. Ale nowe zasady, coś pięknego. Widzimy się jeszcze raz tutaj już na spokojnym przejściu i na torze trzecim eliminacyjnym, miejmy nadzieję.
Ale to jest, Juras, dobry moment, aby właśnie uwypuklić te zasady, e, które są znane, natomiast zawodnicy, mm, nie powiem, że kombinują, ale ustalają sobie taktykę dojścia do wielkiego finału. Niektórzy chcą szybko, od razu w półfinale zameldować się po kwalifikacjach, inni nieco wolniej liczą na kolejne przejścia. Damian chciał być w półfinale.
Ale to jest taktyka o tyle ryzykowna, że nie wiemy, co zrobi potencjalny rywal w rozgrywce pierwszej. A my już teraz wiemy, tak patrząc na czasy, że jedna z par będzie dosyć interesująca.
I, i za... No i myślę, że nawet nie jedna.
<laughs> Nie ma co kalkulować. Moim zdaniem trzeba brać wszystko na sto procent, wszystko all in, walczyć o półfinał.
A Dawid Durkalec zrobił swoje kapitalne przejście. Wiesz, wolno, ale e, bardzo płynnie. Ja nie wiem, czy on nie ma lepszego czasu niż e, Krystian Drzewiecki i Robert Mandosz.